Wiadomości z regionów już za chwilę, natomiast teraz w imieniu całej załogi ja pozdrawiam naszego realizatora, pana Krzysztofa Pawlusa, takiego naszego wielkanocnego pisklaczka, a jakże, bo tam siedzi taki smutny, trochę humoru mu chcemy. Panie Krzysiu, święta idą, pan się cieszy. A teraz pan kliknie i pan pokaże gazetę, którą mamy do przeczytania, ok? No właśnie, widzę, że pan się ożywił. No to proszę, dziękuję bardzo. Widać, że czujny jest. Do zobaczenia w Krakowie. To artykuł z Panoramy Leszczyńskiej, tutaj 15 strona. W niedzielę papież Franciszek przekazał młodzieży krzyż Światowych Dni Młodzieży. Te Światowe Dni odbędą się w 2016 roku. Krzyż jest ich symbolem. No i on po całym świecie wędruje. Tym razem trafi do Krakowa zgodnie z tradycją. Tam, gdzie Dni Młodzieży, tam też krzyż. Więcej informacji na 15 stronie w Panoramie Leszczyńskiej. A my szybciutko do Kroniki Beskidzkiej. Właśnie, o, bardzo proszę, widzę, panie Krzysztofie, pan dalej czujny. Rowerami na kanonizację. Okazuje się, że można oczywiście do Rzymu dotrzeć w różnej formie. Można polecieć samolotem, można autokarem, można samochodem, natomiast można także siłą własnych mięśni. Są osoby, które będą biegły do Rzymu, ale są też tacy, którzy mają zamiar na dwóch kółkach pojechać rowerem szosowym. No i tak pan Janusz, pan Artur, pan Bogusław i pan Filip mają taki zamysł. Ich wycieczka do Rzymu na rowerach opisywana jest w Kronice Beskidzkiej. Tyle w przeglądzie prasy regionalnej. Pięknie dziękuję. No dobrze, i od razu do Krakowa Państwa zapraszam. Myślałem, że dżingiel mi pan Krzysztof zaserwuje, ale nie było, więc do Krakowa na recital pani Moniki Bożym Państwa zapraszamy.